Witam Państwa bardzo serdecznie po przerwie. Cieszę się, że są jeszcze Państwo, że dotrwaliście Państwo do tej godziny, do tego czasu. Przypominam, że program trwa <clears throat> do 20:45 i czekam oczywiście na Państwa wiadomości. Przypominam, ja się nazywam wróżka Katarina i jestem doradcą na portalu Wróżby Online i jestem zalogowana codziennie, także można korzystać z moich porad. Niekoniecznie na wizji, aczkolwiek gorąco zachęcam. Myślę, że jest to okazja, szczególnie dla tych z Państwa, którzy wysyłają SMS-y. <clears throat> Cóż więcej, w SMS-ach podajemy imiona, podajemy datę urodzenia. Przypominam, jeżeli nie znamy daty urodzenia, wtedy wystarczy naturalny kolor włosów lub znak zodiaku. Stawiam również wróżby ogólne, <clears throat> jeżeli ktoś sobie taką życzy. Natomiast jeżeli mamy jakieś konkretne pytanie, to oczywiście lepiej je zadać. Co więcej, dla widzów za granicą uruchomiona jest usługa callback. Można również skorzystać z tej formy, jeżeli ktoś gdzieś jest za granicami naszego kraju, gorąco, gorąco zapraszam i zachęcam również do tego. Aha, i zapewniałam anonimowość, czyli nie czytam Państwa danych, jeżeli Państwo zastrzegą sobie taką informację w wiadomości, także proszę o tym pamiętać, tym bardziej gorąco zachęcam. Przypominam, że tematem jest dzisiaj mały poradnik życia, który to też mi wypadł właśnie podczas porządkowania i w związku z tym wpadłem na ten pomysł, żeby to przynieść dzisiaj i zerknąć na parę rad, które są gdzieś tam podane. Jest to o tyle ciekawe, że rzeczywiście nie wymaga żadnego wysiłku, czyli nie robimy żadnych rytuałów, tylko proste, zwykłe rzeczy, które każdy może wnieść do swojego życia. A ja mam teraz już wiadomość kolejną. <clears throat> Wiadomość, która tak naprawdę jest kontynuacją. Dziękuję, ma Pani rację. A co mnie czeka ogólnie w najbliższej przyszłości? Dobrze, czyli wróżba ogólna. Myślę, że już Pani, która zadała to pytanie, będzie wiedziała, że to do niej należy teraz odpowiedź, także proszę się przysłuchiwać.
Dobrze, z tych rzeczy najważniejszych, które przed Panią, to rzeczywiście może Pani wpadać w taką nostalgię, wpadać w melancholię, czyli może mieć Pani takie zniżki emocjonalne od czasu do czasu. To pierwsze, co się rzuciło w oczy. I taka troszeczkę może być też Pani zniechęcona, czyli nic się Pani nie będzie chciało. Z drugiej strony gdzieś tam są marzenia o tym, aby przekraczać jakieś granice, aby <clears throat> no dosłownie się zrealizować na jakimś polu, ale z drugiej strony właśnie ta jest niechęć do działania. Jakieś tutaj kwestie urzędowe, formalne są do załatwienia, ale to jakieś takie drobnostki, naprawdę dosłownie. Troszeczkę strachu. Możliwe, że ktoś w związku wpływa na relacje i chodzi mi tutaj o kobietę, czyli to może być matka, teściowa, nie wiem jak te relacje wyglądają. Natomiast jest informacja, że jest to wpływ negatywny, także proszę to wziąć pod uwagę. Jest rozpamiętywanie spraw z przeszłości, zdecydowanie niezgoda na to, co się dzieje i takie poczucie troszeczkę zmagania się i no, braku wyjścia z sytuacji. Coś takiego potrwa jeszcze około 7 tygodni. Będzie Pani niejako zmuszona podjąć jakąś decyzję, natomiast nie będzie to jakaś wielka decyzja, czyli nie sądzę, żeby to były jakieś wielkie, wielkie kwestie życiowe. Natomiast coś związanego z przeszłością, z jakąś sprawą z przeszłości i no, może Pani podjąć złą decyzję, także tutaj jest tylko takie wskazanie, a poza tym nic tutaj złego się nie dzieje przy Pani, także tak to wygląda właśnie. <clears throat> Dziękuję bardzo za wiadomość, już kolejną. Oczywiście mogą Państwo dopytywać, czyli mogą Państwo dosyłać wiadomości w tym momencie, kiedy coś jest niejasne lub chcielibyście Państwo jeszcze o coś dopytać. Nie ma limitu, absolutnie. Dobrze. <clears throat> Prośba o anonim. I teraz tak, to nie czytam danych. Czy mój chłopak, tutaj są podane dane, wyjedzie do Anglii do pracy? Czy mężczyzna go przyjmie do pracy? Jaka będzie ich odpowiedź? Proszę na wizji. Dobrze. Czy ja może zacznę od końca? Czy ten mężczyzna przyjmie go do pracy? Jaka będzie ich odpowiedź? Zobaczymy, czy on po prostu tę pracę dostanie, czy pani chłopak dostanie tę pracę. <clears throat> Na pewno pracę dostanie, także proszę być spokojną. Tutaj jest zdecydowanie wsparcie mężczyzny, więc dobre wiadomości ze strony mężczyzny, radość. Myślę, że ten cel osiągnie i tutaj karty w zasadzie odpowiedziały jednoznacznie. Także proszę się nie dawać jakiemuś tam negatywnemu myśleniu, nie jest ono w tym momencie potrzebne. Dobrze, i czy on wyjedzie? Czy on wyjedzie? Bo to, że go przyjmą, to jedno, a drugie, czy on <clears throat> wyjedzie? Tak, wyjedzie, aczkolwiek tutaj jeszcze są kwestie jakichś papierów, dokumentów. Tutaj troszeczkę komplikacji się pojawia. Natomiast uważam, że jak najbardziej wyjedzie. Tutaj jest przezwyciężenie tych przeszkód gdzieś tam po drodze, bo troszkę ich jest. Takie drobnostki, ale które mogą dość mocno tak zatruwać życie i być no, takimi dosyć trudnymi. Także tak to w kartach wygląda. <clears throat> Także dziękuję bardzo za kolejnego SMS-a, bo już robiłam Pani wróżbę ogólną wcześniej. I dziękuję raz jeszcze. Dobrze, kolejna wiadomość z prośbą o anonim i to jest kontynuacja. Czy powinna milczeć wciąż, aż to ponownie go sprowokuje do działania? Czy on zacznie adorować mnie i zrezygnuje ze swojego związku dla nas? Dobra, czyli może zapytam się w ten sposób, co ma Pani robić? Czy działać, czy nie działać? Bo to o to chyba chodzi. Czyli pytamy, czy ma Pani działać, czy... Chyba nie, chyba jeszcze troszeczkę przytrzymać, nie jakiś taki długi czas, ale jednak jest wskazanie na to, żeby troszeczkę no, powalczyć o władzę, czyli właśnie zmusić się do tego milczenia i do tego niedziałania, bo będzie się to Pani opłacało. Tutaj wychodzi rzeczywiście inicjatywa z jego strony, więc uważam, że będzie to korzystne dla Pani i jakby Pani tutaj odczuje pozytywne skutki tego działania właśnie. Także proszę jeszcze troszeczkę wytrzymać. I bardzo dziękuję za kolejnego SMS-a. <clears throat> Dobrze. Gorąco Państwa zachęcam, żebyście Państwo wysyłali SMS-y i dzwonili, również jeżeli mają Państwo taką ochotę. Gorąco zapraszam. Ja oczywiście już za chwilkę powracam do Państwa pytań, natomiast tematem jest dzisiaj mały poradnik życia. Bardzo ciekawe rady, bardzo, ale ciekawe z tego względu, że każdy je może wykonać. Przypominam, rady mają służyć poprawie jakości naszego życia, czyli mamy być szczęśliwsi, bardziej spełnieni, bardziej odprężeni, także bardzo ciekawe rady. Następna rada, rada już numer 20. Bądź wyrozumiały dla siebie i innych. Czyli myślę, że to jest bardzo ważna rada dla mnie jako osoby, która się styka codziennie z Państwa problemami. Jest to bardzo cenna rada. Oczywiście ja z samego tytułu tego, że zajmuję się ezoteryką, muszę być wyrozumiała, ale też z natury jestem. Natomiast to, co jest dla Państwa ważne, czyli we wszelkiego typu relacjach, aby patrzeć zawsze, podejmując jakąś decyzję, mówiąc coś, wyobrazić sobie, jak my byśmy się czuli na miejscu tej osoby, czyli rzeczywiście, czy chcielibyśmy być atakowani, czy chcielibyśmy, aby nas przyjęto właśnie z wyrozumiałością. Czyli to jest ważne, aby postawić się na miejscu drugiej osoby. <clears throat> Dobrze, i następny punkt. Powiem szczerze, że jest on dla mnie bardzo, bardzo pomocny, z tego względu, że już parę razy miałam taką sytuację i jakby